Yo! Dzisiaj o trzech punktach, które sprawią, że będziecie lepiej grali w golfa, albo co w ogóle macie robić przez zimę. Krótka anegdota. Wziąłem ten dziennik dzisiaj, bo nie umiałem znaleźć swojego kajeciku do spisywania rzeczy do YouTube'a i zszedłem z tym na dół, żeby sobie spisać skrypt tego, o czym dzisiaj wam chcę powiedzieć i nie wyszło mi to. Z uwagi na to, że otworzyłem go i jak zwykle mam dwie lewe ręce i mi on wypadł z ręki i wypadły mi te trzy kartki. I na tych trzech kartkach znalazłem moje notatki z przed roku równo, jak siedziałem w kawiarni i spisałem sobie mój plan na to, co chcę robić przez zimę, żeby grać lepiej w golfa, ponieważ miał to być mój pierwszy bardziej zawodowy sezon jako zawodnika niż trenera. W sensie dalej jestem trenerem, ale chcę po prostu grać, więc to był mój plan. I ten plan poskutkował tym, że moje wyniki ze średniej siedemdziesiąt dziewięć, może osiemdziesiąt, zeszły w tym roku na siedemdziesiąt cztery przecinek sześć według aplikacji, gdzie prowadzę całoroczne statystyki, więc całkiem nieźle, bym powiedział, nawet całkiem fajnie. Ehm, oraz spowodowały, że moja, moje ciało się troszkę też zmieniło i z dwudziestu dwóch procent tkanki tłuszczowej zszedłem na trzynaście przecinek sześć, więc myślę, że to jest całkiem dobry plan, więc zapraszam do oglądania dalej, gdzie wam o tym opowiem. No dobra, więc yy, zanim zaczniemy, szybki disclaimer. E, opowiem wam swoją drogą o miejscu, w którym możecie trenować przez zimę, jeżeli nie macie w swoim mieście, a będziecie potrzebowali na przykład, nie wiem, będziecie mieli wolny weekend albo jeden dzień w tygodniu i będziecie chcieli przejechać w super miejsce treningowe, to ja teraz wam pokażę miejsce, do którego możecie przyjechać i potrenować każdy aspekt swojej gry, dosłownie każdy. I to jest mega miejsce, byłem tam na otwarciu. To miejsce jest to City Golf Łódź. Jest to duży, bodajże tysiąc sześćset metrów kwadratowych budynek, w którym mieści się pięć symulatorów, mały sklep golfowy i cztery duże greeny do patowania oraz chipowania oraz do grania z bunkra. Czyli będąc w tym miejscu, jadąc do City Golf Łódź, możecie przetrenować każdy aspekt swojej gry. Z uwagi na Trackmana możecie dużo fajnych ćwiczeń powykonywać, możecie się potestować, porobić różne testy. Na puttingu są porobione, na putting greenach są porobione breaki i właściciel e, może zmieniać prędkość greenów w zależności od tego, jakie przygotują, więc jeden green może mieć prędkość dziewięć, drugi może mieć prędkość dziesięć, a trzeci i czwarty mogą mieć jedenaście i trzynaście, więc jest to super miejsce, ponieważ jeżeli się chce fajnie potrenować, no to to możecie tam zrobić. I osobno możecie potrenować grę z bunkrów, co raczej niezbyt często się zdarza, że w obiektach zadaszonych, zimowych możecie to zrobić. A myślę, że trenowanie krótkiej gry w szczególności jest kluczową częścią waszej gry, więc myślę, że trening krótkiej gry poza samym tre- treningiem na Trackmanie by wam się przydał. Więc co mogę powiedzieć, życzę powodzenia właścicielowi, dziękuję za zaproszenie oraz naprawdę obiekt jest przepiękny i świetny i w tym miejscu chcę też przekazać wam, że Od dzisiaj możecie do mnie napisać i możecie ze mną umówić na całodniową bądź na pół dnia sesję właśnie w City Golf Łódź, gdzie przeprowadzę Wam pełną analizę gry, ułożymy pełen plan treningowy oraz przejdziemy przez pełną analizę nie tylko i wyłącznie waszego golfa pod każdym obszarem gry, ale również pod kątem przygotowania motorycznego, ponieważ takie usługi też oferuję, bo jestem trenerem przygotowania motorycznego w pewnym stopniu. Wracając do tematu odcinka, czyli trzy kroki, które pomogą Wam w byciu lepszym golfistą za rok, po zimie. Pierwszym krokiem, mówiłem na początku, że będą trzy, natomiast jest jeden, którego tutaj nie uwzględniłem. Jest to to, że musi Wam się chcieć to zrobić. Jeżeli Wam się tego nie będzie chciało i będziecie tym narciarzem przysłowiowym, który w kwietniu wróci, no to nie ma sensu, żebyście dalej oglądali ten odcinek, możecie wyłączyć, iść na narty, pobrać sobie skoczki, skoczków narciarskich i, i napić się grzańca. Natomiast dla golfistów z krwi i kości przedstawiam trzy punkty. Pierwszym punktem jest golf i ja właściwie Wam przeczytam pytania, które sobie zadałem i na które sobie odpowiedziałem. I jeżeli chcecie, bo nie będziecie w stanie sobie sami odpowiedzieć na te pytania, które Wam za chwilę przeczytam, możecie się do mnie odezwać śmiało, możecie ze mną mówić w Tychach, bądź w Katowicach w Golf Teamie, bądź w City Golf Łódź na sesję, gdzie odpowiemy sobie na te wszystkie pytania i stworzymy plan działania tak, żebyście byli lepszymi golfistami. Więc sekcja golf. Kiedy trenujesz, Paweł? Jak trenujesz? Jak monitorujesz trening? Co trenujesz dokładnie? Co chcesz osiągnąć? Ułożyć sobie plan startowy musisz. Stworzyć własną rozgrzewkę, która będzie powodowała, że po niej będziesz gotowy do gry oraz prowadzić statystyki, więc to są te punkty, na które musicie sobie odpowiedzieć i będziecie mieli waszą część golfową zbudowaną. Następnie motoryka, trening z trenerem przygotowania motorycznego, prowadzenie testów sprawnościowych, czyli regularny monitoring tego, czy idę do przodu. Potem jak trenować w okresie przygotowawczym, czyli przez zimę, jak trenować w okresie startowym, czyli jak dbać o swoją kondycję w sezonie golfowym poza samym golfem oraz jak się regenerować. Regeneracja to też trening, to jest coś, czego się zdecydowanie nauczyłem w tym sezonie, ponieważ rozegrałem w tym sezonie piętnaście, szesnaście turniejów i ćwiczyłem od września zeszłego roku do końca października pięć dni w tygodniu na siłowni, sześć dni w tygodniu na polu golfowym, więc generalnie nauczyłem się też mocno regenerować i powiem Wam, że to jest zdecydowanie bardzo istotna część Waszego treningu. I część trzecia. Mental. Mental jest też istotnym punktem tego treningu. Czemu? Ponieważ tylko i wyłącznie trenowanie techniki i załóżmy, że już trenujecie siłowni, super, czy tam ogólnie przygotowanie motoryczne w domu. To mental też jest istotny, ja się o tym bardzo mocno przekonałem, granie pod presją z uwagi na cash, z uwagi na turnieje zawodowe i walczenie o punkty rankingowe i tak dalej nie jest łatwe, więc zdecydowanie musiałem się tego nauczyć, ponieważ jestem mocno emocjonalnym zawodnikiem. Radzenie sobie z emocjami było dla mnie kluczowym punktem w mojej progresie na ten rok, po moich celach na ten rok i uważam, że mi to w dosyć dużej mierze pomogło. Pracowałem tym bardzo intensywnie, udało się to w dużej mierze. Jeżeli chodzi o mental, practice how play, ja uważam, że przede wszystkim musisz umieć poza częścią swojego treningu technicznego wprowadzać elementy tego, że masz te motylki w brzuchu, jak wchodzisz na pierwsze tee i masz zamiar, masz zaraz uderzyć pierwszy drive. Musisz umieć też trenować i grać pod presją, a nie tylko i wyłącznie w hermetycznych, fajnych, przyjemnych warunkach, że o, mam milion piłek, mogę sobie odbijać, nie wyjdzie mi jedna, uderzę następną lepiej. Okej, to jest też ważne, ale pod presją też musicie umieć zagrać. Więc część elementu treningu, kiedy macie ten stres lekki. Drugą częścią, drugim punktem to jest e, znaleźć swoje podejście mentalne na polu podczas turnieju. E, chciałem odszukać takie trochę swoje ja na polu i jak chcę siebie widzieć i jak reagować w danych sytuacjach na polu, więc to też było moim częścią planu. Wizualizacja gry, praca nad wizualizacją e, i myślenie przed rundą, znając pole, mając yardage book, gdzie chcę uderzyć, jaki chcę strzał uderzyć, jak, tą, jak mój miss, który gram, e, poleci i z jaki stamtąd będę miał strzał, czyli wszystko to, z czym się wiąże takie wychodzenie w przód i, tak jak już powiedziałem, wizualizowanie gry. Mm, to jest też, uważam, bardzo ważna część waszego treningu. Relaks, umiejętność wyrzucenia wszystkiego z głowy. To jest trudne, to jest, to jest hardkorowo trudne i takie, umie- takie po prostu odejście, separacja od wszystkiego jest dosyć mocno istotna zarówno i na polu golfowym, w trakcie między dołkami, między strzałami, po nieudanym strzale, po udanym dołku, e, wiedząc, jaki macie, z jaką stratę macie do lidera, albo wiecie, że walczycie o wygraną w turnieju, to umiejętność odcięcia się od tego i zresetowania głowy jest bardzo w tym istotna. No i ostatnim punktem to była praca z psychologiem sportowym, żeby w jakimś stopniu też się móc e, posłuchać specjalisty, jak sobie z tym wszystkim radzić. Więc to było na tyle, jeżeli chodzi o moje punkty pracy na zimę. E, zdecydowanie polecam się do nich zastosować, przynajmniej w dużej mierze. Jeżeli z którymś z nich będziecie mieli problem, zapraszam do sekcji komentarzy, możecie mnie zapytać, bądź napisać do mnie maila, es em es a na social mediach e, i postaram wam się pomóc. Natomiast e, jeżeli chcecie ze mną zacząć trenować, no to zapraszam do kontaktu. E, jeżeli nie, to zapraszam do skorzystania z tych punktów. Mam nadzieję, że wam one pomogą. Ja uciekam na trening. Miłego.